Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj w całkowicie inny sposób. Nie będziemy mówić o głównych uprawach w Polsce, czyli o rzepaku, zbożach czy kukurydzy. Jednak dzisiaj skupimy się na uprawie warzyw. Co więcej, na uprawie pomidora gruntowego. Znajdujemy się w województwie wielkopolskim, w miejscowości Żegocin i jesteśmy gośćmi w Zrzeszeniu Producentów Warzyw i Owoców w Kotlinie. Ze mną jest członek zarządu, pan Radosław Korzeniewski. I takie krótkie pytanie na wstępie do pana odnośnie grupy. Rozumiem, że tutaj, tak jak rozmawialiśmy, uprawiacie około 300 hektarów pomidora. I tak może ten okres wegetacyjny był bardzo nietypowy. Może przybliży nam pan, z czym się borykaliście, jakie były problemy w tym ciężkim okresie wegetacyjnym.
W tym roku grupa miała pewne problemy. Członkowie grupy właściwie mieli pewne problemy, jeżeli chodzi o produkcję rozsady. Były dosyć trudne warunki. Oprócz tego były trudne warunki przy sadzeniu, były zimne noce, przymrozki. Były duże problemy właśnie w trakcie nasadzeń, wymarznięcia. No, cały czas borykaliśmy się z dużymi problemami. Oprócz tego początkowa susza, później jakieś opady. W tej chwili mamy niby opady częściowo są, ale one są tylko powierzchniowe i utrzymują dużo wilgoci w krzaku, która ta wilgoć nam powoduje dużo presji chorobowej i bakteryjnej. Także tu mamy dosyć duży problem. Nie mamy dużych opadów, takich jak na wschodzie czy w centrum na Lubelszczyźnie. Tutaj mamy więcej właśnie takich przelotnych opadów, które powodują właśnie dużą presję chorobową.
Czyli właśnie, że te najcięższe były te warunki atmosferyczne, początkowo przymrozki, później ta susza, tak jak pan wspominał. Obecnie uwilgotnienie łanu, a nadal możemy mówić o suszy.
Mówimy o suszy. Jest przy tych chłodnych nocach też problem troszkę z kwitnieniem. No też trzeba stosować dużo jakichś mikroelementów, żeby to lepiej kwitły i lepiej wiązały w ogóle owoc i więcej owocu, żeby było. Nie?
Tutaj właśnie pan Radosław przybliżył nam okres wegetacyjny, borykali się z bardzo dużymi problemami, ale chodziło tu głównie o warunki atmosferyczne. A teraz przejdźmy do naszych ekspertów, którzy przybliżą nam ochronę fungicydową, herbicydową oraz insektycydową w pomidorze gruntowym i przenosimy się do eksperta, który reprezentuje firmę Ampol-Merol, Marcina Wilka, oraz do właściciela plantacji, pana Bartosza Marciniaka.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Czy może pan pokrótce powiedzieć o ochronie herbicydowej, jakie zostały użyte preparaty?
Znaczy, po przyjęciu się rozsady była wykonana tutaj zwalczanie chwastów mechanicznie. Następnie był zabieg wykonany Senkorem Liquid w dawce 0,4 litra na hektar. No i później po tygodniu czasu, po tym zabiegu był wykonany jeszcze dodatkowo zabieg preparatem Ramzes w ilości 50 gram na hektar.
I to w zupełności wystarczy, to już więcej nie będzie zabiegów herbicydowych, tak?
Tak, to wystarczyło. Tak.
A kolejne pytanie, jeśli chodzi o szkodniki, czy są jakieś szkodniki, które stwarzają w tym roku największy problem?
No, stonka ziemniaczana tutaj była zagrożeniem, ale nie tyle na początku, po przyjęciu się rozsady, co właśnie później larwy po około miesiącu od sadzenia.
Jakiś preparat został użyty?
Mospilan.
Mospilan, tak?
Mospilan.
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 Czy zamierzacie jeszcze stosować jakieś preparaty insektycydowe?
Nie, nie, nie.
Nie, nie. Dobrze. To zadam kolejne pytanie, jeśli chodzi o ochronę grzybową. Program fungicydowy, który widziałem dotychczas stosowaliście, może pan przypomni kolejne preparaty?
Na początku kurzate CU, później środek Ekonom, następnie Akrobat i później szedł preparat Cabrio Duo, Ridomil i ostatni zabieg to był wykonany polyramem.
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 Firma Ampol-Merol również posiada w ofercie takie środki zarejestrowane w pomidorze jak Dagonis, jak Signum, jak Skorpion pod kątem zarazy, pod kątem chorób alternariozy.
Mhm.
Także myślę, że prawdopodobnie też będziecie tak stosować.
Tak, przymierzamy się właśnie tutaj do zastosowania środka Revus i później z preparatu Signum na zakończenie już całej ochrony, kiedy owoce już będą gotowe do zbioru.
Aha, rozumiem, dobrze. Chciałem panu bardzo podziękować za rozmowę.
Dziękuję również.
Dziękuję.
To by było na tyle. Nasi eksperci przedstawili, jakie zabiegi zostały wykonane na tej plantacji pomidora gruntowego, za co im serdecznie dziękujemy. A Państwa zapraszamy do kolejnego odcinka, w którym przedstawimy, jakie nawożenie dolistne zostało zastosowane na plantacji, na której się znajdujemy.